Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku prawdopodobnie zakończającym moją karierę Siemano widzowie, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, muszę wam to pokazać I podchodzę sobie do skrzynki, no teraz już wiadomo, że reakcja nie będzie taka jak była na początku, bo już wiem Ale patrzcie to, podchodzę, zobaczcie to, wolny Chińczyk, nie, takiego miso są danejcika. I ja to odczytałem sobie przed chwilą i byłem w takim szoku, mówię, co jest stary, nie Nie, dobra, dziękuję ci stary bardzo, bardzo, bardzo ci stary dziękuję za tego Donajcika Serio, fuj mi pomoże, kupię sobie może jakąś legendę, może dołożę do eventu w Klanow Zobaczymy, bardzo Ci dziękuję hiczyk. Pozdrawiam wydzielanego ziomka, bardzo dziękuję za taki hojny gest stary Bardzo serdecznie ci pozdrawiam, no i co zapraszam Cię do klanu Nie wiem, muszę zaraz Twój profil sprawdzić, zaraz zobaczę w ogóle, kim jesteś Ale bardzo Ci dziękuję stary, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Buźka trzymaj się stary całym serduszkiem I no i z fartem, z fartem na drodze życia I wstęp do klanu masz za darmo, także bardzo Cię serdecznie stary Zapraszam, jest fajnie i, I Buźka trzymaj się, jesteś kurwa stary zajebisty no i jak chcecie wysyłać to ciki to nasze szoka, pozdro, haha, ha. pik pik, siemano widz, tutaj proszę zobaczyć pyk i pyk, no i co, no rozjebani solo, tak, no, no, no co tu więcej mówić, co tu więcej mówić, no pozdro, zapraszam do klanu, Wystarczy na kozie. A widz, tak szybciutko dogram, że na dzień dzisiejszy tak się prezentuje jak no i co zapraszam tutaj do oglądania już tego głównego, tej całej płyty i tak dalej, no także co, Zde wiadomo, z tu przy samym się kurwa nie dorobił, jeszcze za mafika, pozdrawiam pozdarki buźka. Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, prawdopodobnie zakończającym moją karierę na 3 miesiące i no niestety tak już to wygląda. Garmory nie dało mi współpracy, tak. Nie chcieli we mnie zainwestować, nie chcieli e, tutaj podjąć się współpracy. Nigdy mi niczego nie zaproponowali. Jestem bardzo przykro z tego powodu biedny chłopak musi wyjechać za granicę na wakacje. Konkretnie widzę że do Stanów Zjednoczonych, wczoraj się do Stanów Zjednoczonych wypierdala na wakacje 3 miesiące, wracam jakoś we wrześniu. Wiem i widzę, że już tęsknicie. Ten odcinek, jeżeli ten odcinek się nie pojawi, to znaczy, że celnik mnie nie przepuścił, a jeżeli się pojawi, to znaczy, że jestem już w Stanach Zjednoczonych i znikam niestety na te trzy miesiące, także poszukamy sobie ten. Widzowie, ostatni raz tych rosików. No i tak, No niestety tak ten odcinek będzie wyglądał. Nagrywam go, widzę, bardzo późno, ponieważ o godzinie 23.12 zachęcam do oglądania moich poprzednich odcineczków. I co, widzowie, bardzo się cieszę, że ten wspaniały pół roku spędziliśmy. Dobra, co ja pierdolę przecież i Tak wrócę, nakręcę tam zajebisty koteci, widzowie, będzie się działo fuj i, i będą projekty dopinane, wiadomo, jak zawsze. No dlatego też w głównej mierze długo nic nie wrzucałem, bo tak jak mówiłem, cały czas melancholiowałem na holiowałem nad, czy jakoś tak, nad poleceniem tam i tak dalej. I tak to wygląda właśnie, że lecę, lecę. Także się w sumie z tego powodu cieszę. Poznaną świat. Ponagrywam może jakiś vlogasy. Wrócę do Polski za trzy miesiące, bo wyrzucam jakąś serię vlogów. Taką typowo dla siebie, nie może to pójdzie w jakiś viral, może nie. Zobaczymy, co z tego będzie. Wiem, że trochę tak przykro wam jest, już, że płaczecie w poduszkę. Jeszcze nie będzie mieć trzy miesiące i to bardziej niż pewne. Już praktycznie jestem wszystko przygotowane. Eł, lecę, lecę. Bilety kupione, także wakacje będą upojne. Zobaczymy co tam zwiedzę, co zobaczę. będę nagrywał, zjem eł, Chicago, chicagowskie kebaby i będzie drzwi, widzowie będzie drzwi. Niestety właśnie nie pojawi się raczej na Margot Kampie. Nie wiem dlaczego Garmory popełniło tak potężny błąd i nie napisało do mnie. Siema Szymszok, yy, zapraszamy cię. No nie wiem, cokolwiek kurwa, żebym został w Polsce, że mnie przytrzymali i, i bym pracował dla Garmory wiadomka, streamował, nagrywał odcineczki. <ścoughs> nie no, ale mogli coś kurwa napisać do Szymka, co Zasługuję na to. Jestem yy, yy, fajnym YouTuberkiem wiadomka. <laughs> nie no co ja pierdolę kurwa dobra widzę, no także zapierdalamy no za Ten odcinek nie wiem jak on się potoczy i tak dalej, po prostu chcę was tym wszystkim poinformować. Nagrywam też to o 23.13 starzy śpią i wstaję o 9.30, bo nie nawet szybciej, bo ja tam wyjeżdżam o 930, więc muszę wstać o 8.30, jeszcze muszę się spakować, wykąpać, ale nagram do was tak szybciutko, żeby was poinformować o tym wszystkim, bo ej, hey bo bo byliście tutaj ze mną przy tam okres. Ja wracam spokojnie, wracam, ja nigdy nie zginę. Zrobię sobie detoks od margonem, może to bardziej tęsknił. będę musiał cały czas na margonem, żeby mnie z tego świata prywatnego nie wyrzucili, a muszę mieć szukać herosów, także widzę tak to wygląda ogólnie, no co, bardzo się cieszę, nie? Bardzo się cieszę, że wyjadę sobie tak przez studiami świadmóza i spędzę myślę, że fajnie czas z kuzynkami, poznam ten cały stan, stanowski świat. Zobaczymy, czy nam się uda jakieś lody pokręcić. <laughs> Oczywiście w formie Żartu XD. No i pogram sobie z y, ciemnoskórymi osobnikami w koszykówkę na buty na przykład czy coś. Może się to robię, może wszystko stracę, nie wiem czy jak to wygląda, może pojadę do Las Vegas, chociaż to jest bardzo daleko od Chicago i wypierdolę bańkę w kasynie. Nie będą się nigdy więcej pracować, nie wiadomo, nie? Wiecie, jak jest nigdy nie wiadomo, <laughs> oczywiście wszystko, <laughs> pół żartem, pół serio I, i tak to widzowie wygląda. Pierdolne widzowie, taki 10 minutek nagrania, coś poszukam, po, pomontuję sobie jeszcze, zrobię fajną miniaturkę, że yy, na przykład zrobię taką tytuł filmu Margonem w USA. O, <laughs> Margonem w USA, albo nie Margonem w Stanach Zjednoczonych, gdy się lepiej kliknie i ludzie wiecie, napierdolicie clickbaitów a to jest zero dynamiki, zero wszystkiego, ale wiem, że jakoby życie moje poprzednie odcinki to będzie delikatnie inaczej. Tylko tak jak mówię, jest już późno, teraz się za późno budziłem, muszę jeszcze sprawy to wszystkie poogarniać. I tak to wygląda. Tak, tak w sumie coś ciekawszego. Co mogę Wam powiedzieć o Stanach Zjednoczonych, to jest to, że tam respektują nasze prawo jazdy. To, że można kupić sobie Estę za 27 dolarów na stronie. To jest taka promesa i wcale mnie celnik nie musi pójść, także może wrócę i ten odcinek nie, nie, nie uży światła dziennego. Ale jeżeli go oglądacie, to, to już wiecie, że, że ja tam jestem i już sobie żyję w Stanach, zwiedzam i robię dla Was vlogi. Wiadomka, także tak to wygląda. A czy coś o Stanach mogę więcej powiedzieć? No w sumie to i lecę do Chicago, to jest takie bardzo spolszczone miejsce. Tam jest Huja Krot Polaku I, i tak to wygląda. Także myślę, że coś tam mówię po angielsku, ale kurwa nie. Nie ukrywam, że wolałbym mieszkać w tak typowo takim angielskim. I mieć tylko do czynienia z anglikami. Tu, z Anglikami, kurwa. W języku angielskim wolno się przede wszystkim porozumiewać, żeby bardziej tu ogarnąć temacik. No i polecę EPA 7000 buchów, bo muszę go tutaj zostawić, bo tam nic nie można wziąć ani żelów, ani niczego, bo to wiecie co jak jest nie. Tylko mam nadzieję, że mi pozwolą wziąć taką gumę do włosów bo ja zawsze włos na taką gumę robię. <laughs> Żuję gumę i se robię na włosy wiadomka. I tak to widzę wygląda. Może znajdziemy jakiegoś krosika Planuję poszukać, by raciszka, wiwianki i mulerki. Może oddadzą nam legendę przed tym wspaniałym wyjazdem. I w ogóle widzowie kurwa. Znaczy ostrzeżenie w Lidze Legend. czekajcie, Ostrzeżenie w Lidze Legend za to, że wyzywałem gościa. Ja tego nie rozumiem. Już tutaj, tutaj wam się pokazuje screen za niewinność, czekajcie? Kurwa za niewinność, ale to chyba coś się zbugowało, bo to jest niemożliwe, że ja za takie coś dostałem bana jak gościowy, jak gościowi po prostu powiedziałem, prawdę, że jest z cyfrairem, bo jest, bo nie umie pomagać, followować i tak dalej. No i co, udało mi się wbić platynkę. Otwierałem teraz skrzynę w cs Oczywiście nic mi nie wypadło, ale wrócę może ze stanu. To coś sobie otwieram. Zobaczę, co tam w ogóle. No, przede wszystkim jedę ja to na wakacje i poznać świat, a zobaczymy, jak to będzie tam wszystko wyglądać, wiadomo. Potem wam wszystko opowiadam się pojawią. Będą zajebiście zmontowane z zajebistą miniaturką. Może jakiś lepszy program sągarny, a nie kurwa Paint 3D, bo ja wszystko w Paint 3D robię. Także widzę, tak to wygląda. Polecę za mulerką, tłu za wywianką, jak znajdę to się zobaczę, albo jak mi się coś takiego ciekawszego przypomni, no i tak to widzę, wygląda, nie. Uwierzcie mi, że jestem fuj szczęśliwy, że lecę, ale kurwa mam taki głos przymulony, bo nie mogę drzeć pizdy, nie, jak nie mogę drzeć pizdy, to nie ma energii, jak nie ma energii, to jest tak, jak jest. Ale, ale ci, co mnie znają, to wiedzą, jak zawsze jest i to jest po prostu delikatny wypadek przy pracy. I piszcie do Garmory, żeby dali mi współpracę, jak wrócę z, ze Stanów, bo... Prawdopodobnie kiedyś będę miał milion subskrypcji, a jeżeli nie dadzą mi współpracy i nie zaproponują czegoś, to nie będę ich reklamował. TV, <noise> oczywiście, jajcuję, widzowie, ale współpracę mogliby dać co? Bo jestem ziomal, który mnie dłupa że boli, że nie pojadę do Margo Campos, jeśli ja nie spotkam z widzami, bo pewnie ktoś by tam chciał podejść i pogadać. A ja chętnie pogadam z kimś, bo ja lubię ludzi. No ja się wiadomo, nie wszystkich, ale... ale większość ludzi lubię. Ludzie ogólnie są spokojni, że mają coś ciekawego do powiedzenia, chyba że są jakimiś kurwa borowikami, którzy nie mają nic ciekawego do powiedzenia i decych interesuje to alkohol i grube libacje. Nawet mi się już z takim nie chce rozmawiać, jak Jest pozytywna energia. Dobra, zaraz się widzimy. A bo ja prowadzę już 7 minut monologu, kurwa, a nawet nie zarazem żadnego chaosu. z Jestem takim że masz mi przykro. Nie? A właśnie widzowie, i co, lecę chyba o 16.00, mam wylot, 16.40 chyba. W Chicago jestem 9, o 19.00, więc lecę 10 godzin totalnym jetlagiem w dzień, czajcie? Jetlagiem będę leciał stary. będę w ciągu dniu, w sumie zaoszczędzę 7 godzin życia, będę o 7 godzin młodszy niż bym był normalnie, czajcie? To jest pojebane, nie, pierdolone. A i lecę tak, że lecę z Wrocławia do Warszawy i z Wro Warszawy do, do Stanów właśnie Zjednoczonych, także naprawdę spoko. O, proszę bardzo, widzę mamy wiwiankę. Także fajnie, jakby nam coś suczka oddała. Zobaczymy, co nam odda, Pokręcimy się trzy razy. Wrzucimy herka Wrzucimy ją herkami, jak naszą kurweczkę. Pyk-pyk-pyk. Jak tu zaraz Tak przybiega ta tankowiec. I jak związane? Bo to jest związane. Dobra, no nice. jest. Myślę, takie coś. I poprzeb, przybiega ta tankowiec, zabija mnie. Wypierdala legendę i zgarnia herka Chyba mi się kurwa zeżrzywa, nie? Także widzę, wjeżdżamy. pyk pyk, pyk szybciutko. walimy szarze, błyska, błyska, błyska parli dziapuszczko, błysk, błysk, pyk pyk pyk, pyk i No kurwa, zgrzynka. Ja, to zgrzynek mam 20. 20 zgrzynek mam, ja pierdolę. Otworzę, jak wrócę zostanę. Może wrócę za dwa dni, może wrócę za trzy miesiące, nie wiadomo. ale na pewno wrócę, bo nastuje część. Oczywiście widzowie, ja pierdolę na przykład ujebł z czegoś przedmiot. Na przykład takich jeden przedmiot uje, bo na na pewno zda... Właśnie matury były wszystko, nie wiem czy mu opowiadałem czy nie, ale z Matur mam taką sytuację, że kurwa dziętepłem. Ja pierdolę cię tepłem. Z Matur widzę mam taką sytuację, że matę na pewno zdaną. A jeżeli chodzi o inne przedmioty, to nie wiem, ale myślę, że to jest dane, ale jeżeli jakiegoś innego nie znam, to muszę wrócić szybciej, żeby napisać sierpień i wtedy tak się w kurwie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze napisałem, bo nie chcę tam szybciej wracać i szybciej. Wakacji. No, ale sytuacja właśnie tak widzę wygląda. Mam nadzieję, że ten celnik nie przepuści. Przecież jestem klinzioma, nie? Aha, aha. Ej! Zwracają rzeczy! Zwracają rzeczy. Spokoi. Ja pierdolę, ale zajebiście. Ty wiedzieliście o tym? Jak ja kurwa w szoku, ty. Ja pierdolę, ty to nie. Ja myślałem, że to wszystko mi się spaliło, jak miałem. Nie no, rewelacja, ale nie no, Gargonem jesteście najlepsi. Kurwa, przysięgam, jesteście top teraz Teraz zalecimy za mulerką. Nie wiem na co już kończyłem. A, no że nie będę musiał szybciej wracać, nie? Zostaną. Ale spoko, cieszę się w chu tak się jaram, że kurwa tych stanów lecę. Stary, to jest pewnie inny świat, inny kurwa klimat. Już oglądałem sobie w której będę mieszkał. Całkiem spoko. Wszystko będziecie na vlogach widzieli, bo na pewno będę nagrywał. Mam kurwa iPhone 11 i ten jego aparat nie jest tak zajebisty, ale mam nadzieję, że będzie coś tam widać i nie będzie tak wszystko bardzo rozmazane, nie? Wszystko się widzę przekonacie, bądźcie na bieżąco śledcie. I jeżeli ktoś chce ze mną coś popisać, czy tam pisać z, z widzami, którzy mnie otaczają. Zapraszam na Discordzika, który będzie niżej, ponieważ on e, Tam pisze z ludźmi, informuje o odcinkach. No nie zawsze się terminy zgadzają, bo trochę się zmienia u mnie w życiu i, i tak to wygląda, nie? Ale na spokojnie wszystko będzie ogarnia. te streamki będą, jak wrócę, chyba jeszcze mi z miesiąc wakacji, to postreamujemy, może dziś się tam będę pewnie do Wrocławia przeprowadzał już na studia, więc tam pewnie kompika zamotuję, nie będę miał co robić, więc będę całym dniem siedział i grał w komputer, tak żeby streamował czy coś takiego. Dobra, zobaczymy. Widzę jak znajdę mulerka, ale coś mnie przypomni, to, to się słyszymy. Już mam 10 minut nagrania, stary czas. 10 minut nagrania, a ja dopiero je odpaliłem, ja nie wiem. Czołuję, że tego nie nagrałem troszeczkę wcześniej, bo bym mógł tak, wiecie, podrzeć mordę sobie, po coś wymyślać i tak dalej. Tak, to jest już kurwa 23.30, prawie ja muszę iść się kąpać, kurwa pakować. I nagrywam jeszcze odcinek, który muszę zmontować z turkę, nie wiem, jak pójdę spać kurwa o trzeci, to będzie dobrze, nie? <gry> Wiesz, chciałem robić w samolocie, to kurwa książkę czytał. Ja chyba nie z tych. Chociaż może taką książeczkę jeszcze jakoś przeczytam. taką taką książkę rozwojową, chcę być kimś. Może w końcu ją przeczytam, bo kupiłem ją, właściwie to dostałem od zioma 3 lata temu. Jakoś tak, czy nawet 4. I do tej pory kurwa nie przeczytałem, Przeczytałem może 10 stron, więc może to jest ten okres, kiedy dowiem się, że chcę być kimś i przeczytam tą książkę. No i oczywiście widzowie też zapraszam do klanu Łysacza na kozie na jakiejś aederku. Tam będzie pewnie zabaw, wszystko trzymał. Tam się będzie zajmował tym wszystkim. Ja też będę zdalnie z telefonu grał w Morganem. Na pewno te gierki nie zostawię, bo bardzo lubię. Tam pewnie z klonowiczami popiszemy, pobijemy. Regulusa, prawda, moja gra nie będzie już tak aktywna, ale cały czas tam będę gdzieś online. Więc, jak ktoś ma ochotę mieć jakąś tam w miarę spoko ekipkę, popisać sobie czasami na Discordzie, to bardzo serdecznie Was zapraszamy. Wydrążymy Was w nasze kuluary i, i tak to będzie wyglądać. Wiem, że delikatnie inny odcinek niż wszystkie. O, jeszcze mam drogę także go pierdolimy sobie szybciutko-morską śledzeczkę od na dobry koniec. Ten 3 miesięczny koniec i chuj pizda. Możecie śmiało pytać, jakieś pytania mi zadawać w komentarzach, chętnie podpisuję. Albo, czy na przykład byście chcieli do w polecie, czy uważacie, że to już nie jest czas na latanie do Stanów? co o tym tam wszystkim myślicie? Czy teraz wolicie Chiny, bo tam lepsza technologia? <laughs> nie no, jest żartuję oczywiście. Stany to stany, to jest nie do podrobienia. I w ogóle w pół się w jakieś takie tematy, jeżeli chodzi o stany. Ee, jakieś mafii, jak to wszystko powstało, to Las Vegas, że to mafia stworzyła, nie, te kasyna, te kurwa wszystkie przekręty itd. i tak dalej. Ta, ta cała rodzina ga... Co na G? G, taka rodzina na G. G. g kurwa, czekajcie. O, widzowie, rodzina Gambino, ta mafia. No to zajebiste, takie tematy zajebiste. takie Takich chyba zbrodnia i kara na no, tu się nazywają. I tam mówią o właśnie takich mafiach i tak dalej. Mi tak jara ten kurwa temat jest dopierdolony, nie? To lubię takie kurwa chmęcenie. Może nie tylko co chachmęcenie, jak, jak takie właśnie tematy o To jest fuj ciekawe, nie? Widzę, też nowy sezon. sezon w ogóle startuje w lolu, chyba w lipcu, więc szkoda, że mi nie będzie, bo bym sobie zagrał placementiki, ale to na spokojnie nadrobię wszystko we wrześniu. W ogóle może się okaże tak, że tam będzie jakiś kurwa komputer, będę miał u wujasa czy coś, bo ja w ogóle do wujka lecę, w takiej rodziny mojej, polskiej, i tam na przykład pogram sobie w jakiś komputer, czy można jakieś programy ogarnąć, będę Margonem nagrywał ze nie pomyślimy, ale wstępnie się żegnam z wami na te trzy miesiące, ponieważ przez ten czas na pewno się nic nie będzie pojawiać. Możecie oczywiście zostawić sobie kałapczkę w górę, bo na pewno za trzy miesiące do Was wracam. Nigdy was nie zostawię, póki żyję, póki gram, to, to będę z wami tak. Zawsze będziecie mnie to mieli gdzieś z tyłu główki wiadomka. Jestem nie do zajebania, jestem jakbym był pokryty kawarem. Tak to w ogóle widzę wygląda. Chujowo, bo nie znalazłem tutaj pana skór syna na mulerce, chyba że jakieś respa, ale wydaje mi się, że nie, także widzę, szybko lecimy za braciszkiem jeszcze. Ale oczywiście widzę że braciszka, polecimy sobie tutaj naszym potężnym 190 poziomem, który miał być zajebiście. I te łapki przyszłą Darażka, którego bardzo serdecznie zapraszam na kanał. On chyba też coś tam wrzuca albo już nie wrzuca nie za bardzo ślecę. Teraz margonemską scenę, aczkolwiek jeżeli ten, no to zapraszam do niego. Badało mi takie łapki świetne i w ogóle widzowie kurwa o taką bekę, bo ludzie z tatanki podostawali bany <śmany> za jakieś mulciaki, czy kurwa, bo ty mam z nich taką pizdę i mam nadzieję, że jak ja wrócę za trzy miesiące, to cała kurwa, to ten cały główno klan pierdalony <śmany> XD zostanie wyjebany gdzieś w kosmos na sanie. I mam nadzieję, że wszyscy zlecą na Syberię i będziemy mieli y, plan dla siebie. To świat dla siebie, bo nie są oni potrzebni, zaśmiecają granie na multikontach, urwacajcie grać na multikontach, na światach prywatnych, ja pierda, trzeba być takim przegrywem da da, da da. Zobaczymy widzowie, jak to będzie z czasem wyglądać, ale myślę, że taki braciszek wleci, Atka i będę niestety kończył. Wiem, że już zaczynacie tęsknić, więc Wam przykro i, i te wasze ostatnie dni szkoły zostało Wam prawdopodobnie, chyba do 26 chodzicie do szkoły, z tego co mi się wydaje, także także tak to wygląda. I będzie Wam na pewno ciężej beze mnie, ale wierzę, że robicie poprzednie odcineczki i, i będzie wszystko G. W ogóle z też widzowie, słyszałem że szlugi mają z Malboras się w ogóle wycofują z produkcji papierosów i w Holandii słyszałem już, że te papierosy będą całkiem w ogóle nielegalne, że będzie można je dostać tylko na receptę. Dla mnie to jest takie popierdolone. Typ. W Holandii jest tutaj... Substancja zielona, legalna, a nielegalne będą papierosy. Przecież to jest takie śmieszne. Ja pierdolę. Przecież papierosy nawet nie powodują jakiś stanów, kurwa. Jakichś takich wiecie psychicznych i tak dalej. No, no dobra, wiecie o co chodzi, nie? Beka ogólnie z nich. Fajnie, tak co odpalasz, kurwa nagrywanie, gadasz, to co ci leży na sumieniu i masz wypierdolone. jaja. kocham to robić, więc zajbiście. O, Madeusz Ferrari rozpoczął transmisję na żywo. Ja pierdolę, co jest. Zaraz obejrzę do snu albo coś i się. No, no, no. <laughs> co ja pierdolę. Ty w ogóle widzowie mam. Aha, bo teraz mam scenę pokażę. Ty w ogóle widzowie mam nadzieję, że. Ten, że będzie mi w miarę słość na tym nagraniu, i też, że nie będzie to aż takie nudne. Jakoś wiadomo, to potnę, trochę może dynamikę zwiększę, żeby to się dało oglądać, ale ogólnie to jest takie taki, kurwa bardzo spokojny ten odcinek, i totalnie nie w moim moim klimacie, który zawsze robiłem, ale dobra. W ogóle, jak wrócę z, z tych z stanów, na pewno już będzie kamerka, na pewno będzie kamerka, tylko właśnie nie wiem, widzowie, jak to zrobić z tymi odcinkami, nie? Bo przecież, jak ja, kurwa, nagrywam te odcinki, to czasami się, proszę bardzo, mamy to, to czasami się zatnę. Na przykład, jak będę robił cięcia, to będę na tej kamerce tak dziwnie skakał, nie? Ale dobra, coś się tam pomyśli. Tak za i będziemy kończyć ten wspaniały odcineczek. Także klikamy widzę szarże, błyskawiczne i proszę, proszę legenda, proszę, proszę, proszę. I ja to naprawdę pusty. To jest taka kurwa bez serca na że on nigdy nic nie odda. No nigdy to jest taki skurwol, że to jest hit 16 minut monologu i pierdolenia. Ktoś to cało obejrzy, to naprawdę z szacuneczek. Jeżeli obejrzałeś całe to napisz bana w komentarzu, to tam przypnę Ci serduszko i napisz, że tyś giga gigakoksem, pomimo tego, że ja tak wszystkim przypinam serduszko i odpisuję XD. Ja tak widzę, że mam, że kurwa jak przyjaram jakąś nikotynę, to od razu muszę iść do toalety. Ja jestem jakiś przyjebany, naprawdę. Chyba, dobra, idę, widzę kakę strzelić ze dwóch na chwilę. O, o, Atalia! Atalia jest kurwa Atalia. Dobra, dobra, widzę. Także co, nie wiem czy wszystko wam powiedziałem. Jeżeli nie, to oczywiście przy montowaniu wam dogram. że widzę bijemy chcę strzelić sobie kakę i co, miłego, z farcikiem, nie zapominajcie o mnie. Spędźcie bardzo fajnie wakacje, leccie do jakichś krajów, kurwa, nie wiem, imprezujcie, balujcie, ale z głową, bo to jest degeneractwo. Jak ja widzę tych moich, który znam i którzy kleją teraz dalej na potęgę. Przykre to jest przykra, się łezka wokół kręci widzę, także zabijemy atalię. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, jest coś wam dogram, Jeżeli mi się coś przypomni fajnego i co. Buźka, trzymajcie, cześć. Sią w kontakcie, na Discordziku się widzimy. Wartem, pisze do Margonem, żeby mi tę współpracę dali, bo gdyby dali, to bym, kurwa, nie leciał do żadnych stanów, tylko bym tutaj, wiadomo, inwestował w Margonem, nie? klikamy feczkę i... Buh. No i niestety talizman. To jest talizman. To jest szansa na wyleczenie tego społeczeństwa 30%, czyli naprawdę bardzo niska. Kocha was, jesteście najlepsi. Ty, co on, kurwa, to robi? Dobra, nieważne. Buźka, kocha was, jesteście najlepsi. Łapeczka w górę, subik, Discordzik i z wartem.